Od ponad dwóch miesięcy nie złowiłem ani jednej ryby. Mógłbym się bronić tym, że jest zima i ryby słabo żerują, ale nie w tym tkwi problem. Nie przyłożyłem się do wędkowania wystarczająco. Ale przyszedł czas, by to zmienić. Od kilkunastu dni termometry wskazują ujemne temperatury. Wszystkie zbiorniki zamarzły, a więc musiałem wybrać się nad rzekę. Szybko rozłożyłem sprzęt i zabrałem się za wędkowanie.
Było branie. Czekam już na nie bardzo długo, więc mam nadzieję, że to jest ten moment, w którym złowię pierwszą rybę w tym roku.
Niestety ryba odpuściła, a przez następne dwie godziny nic się nie działo. Ale oczywiście się nie poddałem i następnego dnia z rana przyjechałem nad rzekę po raz kolejny.
Oddałem już po około jakieś, myślę, pięć rzutów. Przerzucałem co jakieś dwadzieścia minut i nic. Nic się nie dzieje, nic nie wskazuje na to, żebym miał cokolwiek złowić. Zero brań. Jakieś piętnaście minut temu spotkałem pana, który właśnie łowił tutaj po prawo. I powiedział, że przez pół godziny tam rzucał yy, z spławikiem, nic się nie działo. Zagapiłem się, ale na prawej wędce coś dosyć ruchliwie ruszyło szczytówką. I to wydaje mi się nie był wiatr.
Po chwili jednak postanowiłem to zaciąć i sprawdzić, czy na końcu zestawu nie wisi ryba.
W ostatnim rzucie wydawało mi się, że miałem branie, a gdy ściągnąłem zestaw, nie było robaka na haczyku, a więc zarzuciłem to samo miejsce. Zaraz zobaczymy, czy coś się stanie. Jest tutaj jedna pinka, chyba biała. Rzuciłem teraz w tą szparę przede mną. Tutaj o. Nie wiem, czy widzicie. Jest tam takie wgłębienie. No i myślę, że jest to ciekawe miejsce, bo jest tam mniejszy nurt. Niestety żyłka przechodzi mi przez miejsce, gdzie jeszcze sporo płynie tutaj. Ale liczę, że chwilę ten zestaw tam postoi.
Mijały godziny, a ja nadal nie złowiłem ani jednej ryby. Nie wiedziałem, czego tak się dzieje, a w głowie pojawiało mi się coraz więcej pytań. Czy to odpowiednie miejsce? Czy przynęta jest dobra?
Ogólnie to jestem w nowym, starym miejscu. Uznałem, że spróbuję tutaj. Tam, jak pewnie słyszeliście, byłem około trzech czterech godzin. Nie złowiłem ani jednej ryby i uznałem, że przyjdę tutaj.
Przed pierwszym rzutem zmieniłem jeszcze przypon, ale nie mogłem jeszcze rozpocząć wędkowania, gdyż pojawił się pewien problem. Zresztą, zobaczcie sami.
Jest tak zimno, że nie mogę wbić nawet podpórki. Ziemia jest cała zmarznięta. Tam jedynie udało mi się wbić. Spróbuję połowić z kolana. Muszę się mało ruszać, ale wydaje mi się, że tak będzie lepiej niż aby wędka była bardzo pionowo. I dobra, zobaczymy. Podejrzewam, że mogą być tu ryby. Podejrzewam, podejrzewam również, że mogą dać się złapać. Na haczyku jedna pinka i mam nadzieję, że tą przynętą przechytrzę chociaż jedną rybę. Wybrałem najdelikatniejszą szczytówkę, jaką miałem. Nie wiem, jakie to są oznaczenia, ale wiem, że jest bardzo delikatna. Zwykle na nią nie łowię, bo po prostu widzę wszystko. Ale z racji tego, że nie mogę złowić ryby, uznałem, że w tym miejscu, gdzie nurt jest bardzo mały, może się to sprawdzić.
Niestety w tym miejscu również nic nie złowiłem. Od ostatnich wypraw minęło kilka dni i tym razem postanowiłem wybrać się w nowe miejsce, gdzie liczyłem, że w końcu uda mi się spełnić mój cel, czyli złowić pierwszą rybę w tym roku. Niestety nic nie brało, ale widziałem, że panowie koło mnie złowili rybę. Wiedza o tym napawała mnie optymizmem. Pomimo wielu spędzonych godzin nad wodą, nadal siedziałem u kuli. Uznałem, że to czas, aby postawić wszystko na jedną kartę. Z całej zanęty, którą miałem, ulepiłem kulę i zanęciłem ją miejsce, w którym zamierzałem wędkować. Dopiąłem zestaw i zaczęło się oczekiwanie na branie. Byłem już zmęczony tyloma wyprawami i liczyłem, że w końcu los mi to wynagrodzi. I nagle szczytówka zadrżała.
Jest ryba. Jest piękna rybka. Piękna.
Pierwsza ryba w tym roku złowiona, ale to dopiero początek. Tradycji musi stać się zadość, bo w końcu jestem spinningowiec, a sezon nie zaczyna się naprawdę, dopóki nie złowię pierwszej ryby na spinning. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Elo.